Zgodnie z wierzeniami stawiane są w oknach, by uchronić od zła i niebezpieczeństw. Są symbolem radości ze zmartwychwstania Chrystusa. Palmy wielkanocne mogą być zdobione na wiele sposobów.
Palma jest bardzo ważnym elementem przed świętami wielkanocnymi, bo to jest już szósta niedziela, niedziela Wielkiego Postu i w niedzielę przychodzi po poświęceniu, przychodzi gospodyni i bije wszystkie swoje dzieci, rodziny. Palma bije, nie ja biję, bo za sześć noc będzie Wielkanoc.
Wielkie pięciometrowe palmy stawiane są w kościele w Tułowicach już od piętnastu lat.
Co roku tak robię z cztery, z pięć. Tworzeniem palm zajmuję się od piętnastu lat. Co roku jest nowa palma robiona i co roku nowe kwiaty robione. Kwiaty zaczynam robić porą zimową.
Do konkursu włączają się rodziny, różne organizacje i grupy nieformalne. W tym roku ze względu na panującą epidemię do konkursu zgłoszono tylko cztery palmy.
Bardzo w tym miejscu serdecznie dziękuję tym, którzy, którzy mimo wszystko postarali się zachować tradycję i zrobić te palmy na, na wielką radość całej parafii.
Palmy tworzone są z naturalnych materiałów. Można na nich znaleźć kwiaty z bibuły, wierzbę czy słomę. Każda wymaga sporo pracy.
No, same kwiaty to troszeczkę czasu, a wykonanie no to parę dni, nie? Zaczyna się od zawijania zielonym bukszpanem. Pomaga mi to zawsze mąż przy tym. Później się zaczyna po prostu już kwiaty montować. Od samej góry do dołu. Część robi się na kleju, część się robi, wiąże. Bukszpan jest wszystko wiązany.
Wyniki konkursu zostaną ogłoszone podczas mszy świętej w Niedzielę Palmową. Można ją oglądać przez transmisję online w internecie.